Cześć widzowie, witam was w trzecim odcinku, w szóstym, nie, w piątym odcinku z prawdziwego życia Polish Car Driving. Na razie siedzę w więzieniu. Zobaczcie, tam pan policjant jakiś jest. Tam sobie jakieś auta jeżdżą. A ja muszę w końcu wyjść. Jestem wykończony. Muszę sobie tutaj troszeczkę poleżeć. Ja sobie odpocznę. Chyba dzisiaj mi pan policjant mówił, że ktoś mi przyjedzie, że ktoś przyjedzie tutaj, żeby mnie przesłuchać albo coś. Więc widzimy się, jak ktoś przyjedzie, żeby mnie przesłuchać. Dzień dobry, o co chodzi?
Dzień dobry, chciałem się spotkać z panem Zdzisiem.
Okej, już go zapraszam, zapraszam go. Dobra, chodź pan, chodź pan. Panie Zdzisiu, Zdzisiu, pan Zdzisio. Tutaj pana kolega przyszedł. Teraz proszę za mną. No i widzowie, mówiłem. Proszę pana, idź tam. A tam idzie.
Do tych drzwi?
Tak. A jakby coś, to może pana zabić. Dzień dobry, o co panu chodzi? O co panu O co w ogóle panu chodzi?
Zależy w jakim sensie.
Po co pan tutaj przyszedł? Proszę mi powiedzieć.
No ogólnie się spotkać.
Ale po co? Ja ci zaraz dam.
Za ten badak
A masz, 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 masz. Biję cię. Halo, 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 halo. Co? Czego?
bije.
Zaraz siebie pobiję, dziadku.
Bije.
A, masz, masz, masz. Ała, masz, masz, masz. Masz, masz, masz. Nara. Dobra, widzowie, uciekamy. O, auto akurat odblokowane. Dobra, szybciej jedź, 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 jedź. On będzie mnie ścigać. A tamten policjant mnie nie interesuje.
Patrzcie. I tutaj. No dobra, widzowie, chyba mnie nie złapie. Tutaj sobie wyjeżdżamy. Gdzie on może być? Bo ja też chcę tego nuba załatwić. Tego... O. Dobra, uciekamy.
Ja cię nie chcę złapać.
To co chcesz mi zrobić? Mów! Poddaj się. Ręce do góry.
Chcę stąd zabrać.
Poddaj się. Ręce do góry. Wychodź.
Myślisz, że ja nie wziąłem broni?
Ręce do góry.
Nie.
Nara. O.
<laughs>
Dobra, nara, ja uciekam, nara.
Ja cię nie chcę złapać.
Nie, nie wierzę ci.
Bo zadzwonię po policję.
To dzwoń se.
Nie. Nie jedziesz. Nie. Stój tu.
Uciekam.
Gdzie on jest?
A masz, a masz. A. Widzowie, uciekam. Biorę pierwsze lepsze auto. Jest, uciekam. Nara. O, jakieś disco jedzie. O nie. Dobra, tak jak było w odcinku, trzeba go załatwić.
Możesz się zatrzymać?
Odjedź ode mnie!
Gdybym chciał cię złapać, bym jechał autem policyjnym. Stój tu.
Nie zatrzymam się, to tylko chcesz mnie nabrać. Tak naprawdę z policji jesteś.
Nie, nie jestem.
Jesteś. Aha.
Nigdzie nie jedziesz.
Pojadę.
Nie jedziesz.
I widzowie, i teraz.
Nigdzie nie.
I teraz uciekamy. Myślę, że tak się łatwo nabiorę. Tutaj trzeba... O, tutaj zabudowali to. Wow. Dobra. Ała. Dobra, na razie go nie ma. Muszę sobie znaleźć jakiś dom.
A, co on robi? Dobra, strzelam się z nim. Ucieczka. Zobaczcie, widzowie, ostateczny rzut. Teraz mnie na pewno nie znajdzie. Duszę się. Duszę się. Już. O nie. Aby to na pewno on? No to jest. Ja bym wziął lepszą broń sobie tutaj, stąd. Tu. Pistolet jakiś. O, coś takiego. Tutaj trzeba już uważać, widzowie. Bo w każdym momencie może iść. Dobra. Shotgun mam. Ulepszę sobie shotguna. Gdzie on może być? Widzowie, gdzie on może być? O, gdzie ty jesteś?
Ja?
No.
W arcade'zie. A ty?
Arcade. O, siema.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj przed tobą. I teraz zobacz, i teraz zobacz.
Ale gdzie byłeś?
Ja ciebie teraz postrzelę, dobra? Ja ciebie teraz postrzelę i ty się...
Czekaj, sobie przygotuję emotkę. Czekaj, która to jest emotka?
To jest emotka kod.
Uderzenie?
Kod. Albo nie, uderzenie, tak, uderzenie. Dobra? I teraz ja ciebie zabiję, dobra?
Zabijesz.
Idź tam, idź tam do Arkai. Jak powiem, o, i trafiłem go, trafiłem go. I tak powiem, to ty wtedy się położysz, dobra?
Uderzenie, tak?
Czekaj, ja wezmę snajperkę. Teraz tutaj tłumik, światełko, taka, no.
Widzowie, właśnie tak sobie idę i zobaczcie, tam jest ten gość. Ja go muszę teraz tutaj sobie pójdziemy. O nie. O nie. A, uciekać! Nie, nie, nie trafił. O, jest! Jest. Gościu, idziesz teraz ze mną. Dawaj na ręce. Porywam go. No wstawaj, na ręce musisz. Porywam cię. Wstajesz. I nie wyskakujesz, bo ciebie zabiję. Dobra, wezmę sobie tutaj jakieś autko. Takie. Nie ma autka. Dobra. I co? Teraz będziesz siedział uwięziony. Rozumiesz to? Halo, mówię do ciebie. Uwięzię cię. Ten dom. Człowieku, będziesz miał tutaj przekichane. Patrz. Zobacz. I tutaj siedzisz i nie wychodzisz. No to widzowie, mamy go już. I nie wyjdzie tam. Będę ci czasem jedzenie dawał, dobra? No i już.
Dobra.
No. I teraz można sobie tutaj trochę pochillować. Ja sobie posiedzę. O, widzowie, chyba słyszę jakieś sygnały. Tak mi się coś wydaje, chyba słyszę sygnały.
Nie zabrałeś.
Nawet dynamitu tam nie masz. O.
Nie zabrałeś mi broni, chyba zapomniałeś mi zabrać bronię.
Nieprawda.
Mam bronię przecież przy sobie.
Ale nic mi nie zrobisz.
Dobra, bo tu ukryty dynamit jest.
Ręce do góry, poddaj się! O nie, policjant. Poddaj się, ręce do góry! Poddaję się.
Poddaję się. Gdzie jest pan Nubek? Mów. Gdzie on jest? Mów. W sejfie. Uwolnij go. No dobra, już uwalniam. A tak naprawdę nie. Masz, masz, a masz. A masz, nie. Gościu, ja też cię. Nie mogę strzelić. Nie. Ała. O nie. Odsuń się. Chodzisz tam. Trafię cię. No i trafiłem cię. Leż. Leż. Dobra, widzowie, uciekamy. Ja mam pomysł. No i teraz nie wyjdzie. I co, nie wyjdziesz już? Haha. Ej, Nubek, wstawaj, wstawaj, musimy jakoś wyjść. Zamknął nas.
Dobrze, że była tam ukryta ta bomba.
No, widzicie. I tak kończą ludzie, którzy ze mną chodzą. Widzowie, tak kończą ludzie. Co to? Kliknij ten przycisk. Co to?
Nie działa.
No. Uwolnię was pod jednym warunkiem.
Taki.
Czekajcie, tylko wezmę auto. I włączę te wszystkie syreny. Pod jednym warunkiem was wypuszczę. Ale jedziecie ze mną. Pod jednym warunkiem. Że będę was przetrzymywać. No dobra. Pierwszy policjant. Idę, idę. Wchodzisz. Teraz ty. Idziesz za mną. Nie ma żadnych broni. Oddaj bronie wszystkie. Oddaj bronię.
Mam pistolet.
Oddaj to. Oddaj to. Oddaj to. Ręce do góry. Teraz ty idziesz. Za mną. Idziesz tutaj. Za auto. Idziesz. Chodź tutaj. Wsiadasz tutaj. Tutaj. No. Mam was cały czas na oku, więc uwaga. Mam was cały czas na oku. Więc lepiej uważajcie, co robicie. Dobra, widzowie, mam już ich tutaj wziętych. Wypuść nas, wypuść! Nie, nie wypuszczę was.
Puszcza.
Co ty myślałeś? Że was wypuszczę? Nie wypuszczę. Jeszcze nie wysiadać. Nie wysiadać.
Napiszę nie. Nie wchodzić. Nie wchodzić. Jeszcze nie. O ty policjancie, wyszłeś. Będziesz siedział cały dzień w kibelku. Idziesz. Dobra, widzowie, mam już ich. Gdzie ty idziesz? Do domu. Myślisz, że tak łatwo ci będzie, ale nie. Widzowie, na razie mam. Ty gościu, masz tam siedzieć w aucie, bo jak wyjdziesz, to kula w łeb. Idziesz. Patrzcie, on sobie idzie. I tutaj jest tajna kryjówka, widzowie. Tutaj, o, już zrozumiało, o co chodzi. To jest tajna kryjówka. Tutaj masz siedzieć do krzesła, jesteś przywiązany. No okej. Teraz drugi. Drugi! Drugi, wychodź! Wyłaź z auta. Gdzie ty idziesz? Stój! Stój. Idziesz. Za mną. Za mną. Za mną idź. Za mną idziesz. Hop. Za mną. Idziesz. Tutaj. Chodź tutaj. Zobacz. Tutaj masz wchodzić. Tutaj. Wchodź.
Gdzie?
Tutaj. Na to wchodź. Wchodzisz, bo jak nie, to cię zabiję. Chodź. Chodź tam, no. A ty będziesz sobie tutaj stał i was zamykam tutaj. Możecie się pobawić klockami. Ja wam jedynie przyniosę, ale ja już uciekam uciekam już do Polski. Nara. A wy tutaj zostajecie. Dobra, widzowie, ja teraz szybko uciekam na lotnisko. Te bronie to już mi niepotrzebne. Oni tam zostają sobie. Trzeba jechać szybko. Dobra, jedziemy. Dobra, widzowie, szybko. Go, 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 go. I jestem już tutaj. Pilot do Polski leć.
No i tutaj sobie już lecimy. Jeszcze tutaj możemy się schować, żeby nas nie znaleźli. Ale tak naprawdę lecę prywatnym samolotem, bo wcześniej zamówiłem. Widzowie, ja właśnie już wróciłem do pięknej Polski, jestem w Darłowie. Wróciłem z lotniska w jakimś mieście, już nie pamiętam. O, tutaj akurat taksówka stoi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest taksówka?
Tak, to jest tak.
Ja bym poprosił, żeby można mnie by zawieziono do tego. Chwila. Sęczkowo 4. Można?
Tak, no owszem.
No to proszę jechać. Widzowie, ja właśnie sobie tutaj jadę do Sęczkowa, do mojego domku. Więc widzimy się już, jak dojadę. No widzowie, ja właśnie już dojeżdżam.
Jakie?
Tutaj właśnie jest mój domek, ten pierwszy. Tutaj, panie taksówkarzu. O, ten domek.
Ten?
Tak, ten.
Sęczkowo 4?
Tak. A ile mam zapłacić?
50 zł, proszę.
Tak drogo?
No,
No proszę.
no polskie ceny.
To proszę. O,
Dziękuję.
proszę, nara. Dobra. Widzowie, i to by było na tyle w odcinku z tej serii. Dziękuję za oglądanie. Pa!